Witajcie, drodzy uczniowie. Zapraszam Was na lekcję z kształcenia słuchu. Jest to nasza ósma lekcja, na której będziemy się uczyć o gamie d-moll harmonicznej. I proszę, otwórzcie sobie książki na stronie 94. Są to Wasze podręczniki. Popatrzymy sobie tutaj jeszcze na wiadomości teoretyczne. Jak każda gama d-moll, także i gama d-moll harmoniczna pochodzi od gamy F-dur. Są to gamy równoległe. Dlaczego? Ponieważ mają jeden bemol przy kluczu. I teraz co się takiego stało w gamie harmonicznej? Czym ona się różni od naturalnej? Ano, wydarzyło się to, że siódmy stopień został podwyższony o pół tonu, co dosyć znacznie zmieniło brzmienie tej gamy. Zresztą to już powinniście wiedzieć i pamiętać z poprzednich zajęć na temat gamy A-moll i na temat gamy E-moll harmonicznej. To jest po prostu tym się to różni, że zaczyna się ta gama od innego dźwięku i od innej gamy pochodzi. Natomiast brzmi tak samo jak E-moll harmoniczna i A-moll harmoniczna. No i tak, wzór na gamę d-moll harmoniczną jest taki, że półtony mamy między drugim i trzecim, piątym, szóstym, siódmym i ósmym stopniem gamy. No i posłuchajcie, zagram ją. D, E, F, G, A, B, C, D, D, C, B, A, G, F, E, D. I solmizacyjnie. Re, mi, fa, sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol, fa, mi, re. I proszę, żebyście to sobie tak śpiewali. Ja Wam jeszcze raz to zagram, żeby było do czego śpiewać.
I pamiętamy o dźwięku B. Ja go tutaj już nie zaznaczałam jakoś szczególnie, ale żeby nie śpiewać H, bo to jeszcze może mieć miejsce. I jeszcze raz gram akompaniament do śpiewania solmizacyjnego. Tak, ta linia melodyczna powinna Wam ułatwić śpiewanie. I teraz popatrzymy sobie jeszcze tutaj do zeszytu. <clears throat> Oczywiście proszę, żeby wszystko to, co się znalazło u mnie w zeszycie, znalazło się również i u Was. A zatem temat dzisiejszej lekcji to gama d-moll harmoniczna. Tutaj jest alarm, przypomnienie, że siódmy stopień jest podwyższony. No i wszystkie informacje o gamie d-moll harmonicznej, czyli to, że ma jeden bemol przy kluczu, że zaczyna się od dźwięku D. No są to kolejno wszystkie dźwięki wypisane. Z dźwięku C zrobiło się cis, ponieważ został ten dźwięk podwyższony krzyżykiem o pół tonu. Tu jeszcze sobie przypomnimy, że pamiętacie Sfinksa na pewno z poprzednich zajęć. Otóż pomiędzy szóstym i siódmym stopniem stworzyła się sekunda zwiększona. Powstała ona przez to, że ten siódmy stopień się podwyższył. I ta odległość już się tak zwiększyła, że powstała sekunda zwiększona. Popatrzymy również na tetrachordy. Tetrachord pierwszy zawsze molowy w gamach molowych i tetrachord drugi w gamie d-moll harmonicznej wygląda następująco. I stopnie gamy oczywiście, półtony. To już nie powinna być jakaś wielka nowość dla Was, ponieważ dużo już tego materiału wyćwiczyliśmy na poprzednich lekcjach. Skoro nie nowość, no to zabieramy się za ćwiczenia i mamy tak. Mamy pierwszy taki przykład, pierwsze ćwiczenie, pierwszą melodię, w której należy podpisać stopnie gamy, znaleźć półtony, no i zaznaczyć je oczywiście, oraz tetrachordy. Znaleźć i zaznaczyć. Zaczniemy może od stopni.
Tak jak to w poleceniu. No to proszę, pierwszy dźwięk gamy d-moll to D i to musi być pierwszy stopień, później kolejny, no to musi być drugi. F, zresztą sobie sprawdźmy, F to jest stopień trzeci, G kolejny, cudów nie ma, musi być czwarty, zresztą sprawdzimy, jest. O, i nawet tutaj możemy sprawdzać sobie, o, tu mamy bliżej. Potem znowu wraca na F, F jest stopniem trzecim, G jest stopniem czwartym, A to stopień piąty. No właśnie, jaki to dźwięk? To jest dźwięk B. B to stopień szósty, A, jako że jest poniżej, to stopień piąty, G <clears throat> musi być czwarty i jest D stopień ósmy, D dwukreślę, A stopień piąty dwa razy, D stopień ósmy, Cis nam się pojawia, zobaczcie. Dzień dobry, Cis. Cis to stopień siódmy, B stopień szósty, znowu B szósty, A piąty, G czwarty, widać. Może trochę się rozpędziłam, co? Pewnie tak. F trzeci, E drugi, A piąty, znowu mamy Cis, to siódmy, no i ósmy, dwa razy. 8 i 8. Dobrze, stopnie podpisane, świetnie. Znajdujemy teraz półtony. Zresztą zobaczcie sobie jeszcze, ja się zatrzymam na moment. Przypomnijmy sobie jeszcze, co to za znak tutaj jest. Tak, to znak powtórki, powtórzenia, repetycji.
No i sięgam po akcesoria edukacyjne, czyli mam tutaj kredeczki już przygotowane w odpowiednich kolorach. Półtony trzeba znaleźć teraz. No to proszę. <clears throat> DE, DE, nie, EF, jak najbardziej. W ogóle można sobie poszukać. To kilka sposobów jest po prostu na to. Albo patrzeć w klawiaturę i sprawdzać każdą odległość, albo zobaczyć drugi, trzeci i posprawdzać sobie, czy są tutaj takie, czy drugi, trzeci, czy jeszcze coś takiego występuje. Tu jest trzeci, drugi. Widzimy? FE jeszcze można sprawdzić i jest oczywiście. To jest też fajny sposób, że nie każdą odległość sprawdzamy, tylko po prostu sobie. I czy jeszcze jest właśnie? Nie, tu już chyba nic takiego nie ma, że jest drugi i trzeci stopień obok siebie. No to sprawdzamy teraz piąty i szósty. Piąty i tu mamy piąty i szósty. O, na granicy taktu. Na granicy taktu. Tak. Jeszcze sprawdzimy, czy A i B. Tu już nawet nie trzeba, nawet jak sobie zapomnicie, że to nie jest B, tylko będziecie myśleli, że to H, o zgrozo, to tym sposobem drugim bardzo jest łatwo sobie to znaleźć. Zobaczcie, bardzo łatwo, ale pod warunkiem, że się ma najpierw stopnie gamy podpisane. Bo jak nie, no to klops. To dalej nic nie wiadomo. Czyli piąty, szósty stopień, szósty, piąty, czyli nam wraca z B do A. I potem, żeby sobie tylko jeszcze czwórki z szóstką nie pomylić, bo to się jeszcze zdarza. Tutaj jest czwarty, czyli na pewno nie. I sprawdzamy, czy jeszcze jest coś między piątym i szóstym. Tu nie ma, bo jest piąty, ósmy. To nie, zresztą widać, że ta odległość jest dosyć duża. Piąty, szósty sprawdzamy. Tu piąty, czwarty, ale jest szósty, piąty. Haha. Szósty, piąty. BA. BA. Jest półton, jak złoto. Czy jest jeszcze szósty, piąty albo piąty, szósty? Piąty, siódmy to nie, odpada. No nic takiego już nie ma. Chyba że jeszcze ktoś widzi. Chyba że jeszcze ktoś widzi, ale no, najwyżej jeszcze dopiszemy. Uwaga, między siódmym i ósmym teraz szukamy. Między cis D. Siódmy, ósmy. Tu nie ma siódmego, nie ma siódmego, nie ma siódmego. Jest siódmy. Siódmy, ósmy, bądź też ósmy, siódmy. O, tak sobie można to zaznaczyć. Taka czapka.
Tak i tu jest siódmy, ósmy. Wcześniej nie ma. Półtonów tu jest sporo, no bo w ogóle w gamie harmonicznej trzeba wiedzieć, uczulić się na to, że harmoniczna ma dużo półtonów. Harmoniczna ma dużo półtonów. Pamiętacie takie, myśmy to trochę do tych piramid egipskich porównywali. Trzy piramidy były i sfinks. O, trzy piramidy i sfinks, czyli ta sekunda zwiększona. Było to, pamiętam, na którejś lekcji. No chyba tyle. <clears throat> Wygląda na to, że tyle. Dobrze, to teraz tetrachordów poszukamy sobie. Tetrachordy zaznaczamy kolorem fioletowym. Tetrachord teraz to są cztery pierwsze dźwięki gamy i cztery ostatnie, połowa gamy po prostu. No to szukamy. D, E, F, G. Czy jest taki tutaj? D, E, F, G. Jest. Jest i możemy śmiało zaznaczyć tetrachord pierwszy, T1 jest nad tym. Czy potem tutaj coś takiego jeszcze jest, jak pierwszy, drugi, trzeci, czwarty stopień? No raczej nie widzę niczego takiego. Dobrze, no to może będzie piąty, szósty, siódmy, ósmy, ewentualnie siódmy, ósmy, siódmy, szósty, piąty. Tu nie ma za duże skoki. A to, uwaga, ósmy, siódmy, szósty, też nie. Bo są dwa razy, widzimy, można się tutaj naciąć, bo są dwa razy tutaj powtórzone, czyli prawie, prawie, to tak jakbyśmy poszli na grzyby i już prawie że znaleźliśmy tego dobrego, a tu się okazuje, że to jakiś, że to tylko się grzyb upodobnił do tego naszego prawdziweczka. I czy jeszcze coś tu będzie? Chyba już nie ma żadnego tetrachordu, jest tylko ten pierwszy tetrachord. Aha. Tak. No, ja Wam zagram teraz to ćwiczenie, uwaga. I powtórka.
Kto chętny jest, jak najbardziej może sobie zaśpiewać to ćwiczenie solmizacyjnie i literowo. I na zadanie domowe zmierzymy się teraz z ćwiczeniem poniżej. I do niego, do tego ćwiczenia jest <clears throat> to samo polecenie, czyli należy podpisać stopnie gamy, znaleźć półtony i tetrachordy i zaznaczyć je oczywiście. I proszę sobie przypisać wszystko, całą lekcję. I będziecie szukać tetrachordów, półtonów, pójdziecie na takie muzyczne grzybobranie. Życzę Wam oczywiście samych prawdziwków, kozaczków, maślaczków, kurek i innych jadalnych grzybków. O, dziękuję serdecznie za lekcję. Do widzenia.